Która z wymienionych przyczyn spowoduje nieosiągnięcie przez silnik o zapłonie samoczynnym obrotów rozruchowych? A. Niesprawny rozrusznik. B. Naładowany akumulator. C. Zbyt luźny pasek klinowy alternatora.
Obroty rozruchowe, czyli silnik musi zakręcić. Musi dostać ten impuls. Impuls idzie, proszę Państwa, z rozrusznika. Więc jeżeli mamy niesprawny rozrusznik, to znaczy, że silnik nie nabierze obrotów rozruchowych. Naładowany akumulator musi być, więc to będzie nieprawidłowa odpowiedź. Prąd w akumulatorze musi być, który pójdzie z kolei do rozrusznika. Tam jest stały prąd i jeżeli tylko rozrusznik jest sprawny, to oczywiście pójdzie impuls na silnik, żeby go uruchomić, żeby nabrał tych obrotów rozruchowych. Więc naładowany akumulator po prostu musi być. Jest to nieprawidłowa odpowiedź. Zbyt luźny pasek klinowy. Owszem, będzie problem z ładowaniem. Być może, że w ogóle tego ładowania nie będzie, ale on nie będzie miał wpływu na rozruch. Sercem tego wszystkiego będzie rozrusznik.